Siemano, z tej strony Kazior, a to jest następny odcinek z Battlefield Bad Company 2. Bad Company 2. Już wiem, co robi hałas w moim komputerze. Znaczy wiadomo, że to były wiatraki, ale po prostu mam za mocny zasilacz, tak mi się zdaje przynajmniej. Mój kolega mi to powiedział na forum takim informatycznym, coś tam kminią, o co chodzi z tym. Pomagają mi. Mamy zasilacz 600, więc to jest no potężny zasilacz, jeszcze z Akygi, a Akyga jest na czarnej liście zasilaczy, z tego co wiem, więc będę musiał go przemontować na 450, ewentualnie 400, żeby nie było takiego no po prostu hałasu, ponieważ zasilacz daje za dużo mocy komputerowi, a komputer sobie nie radzi z tym, no i nie wykorzystuje całej, dlatego przekłada to w pęd wiatraków, które robią straszny hałas. No i tyle, możemy zaczynać. Więc jeżeli jeszcze będziecie słyszeć ten hałas przez parę odcinków w różnych grach, to sorry bardzo. Będę próbował gadać, podgłaśniać grę, żeby tego nie było słychać, ale czasami w przerwach, gdy ja mówię i gra cichnie, słychać ten komputer, słychać jakieś szuranie i wszystko. Ja wiem, musicie się z tym przemęczyć, samego mnie to wkurza. No to lecimy. Dobra, co mamy na teraz? Będziecie czytać, ściszyłem znowu dźwięk, bo ja, no wiadomo, mam problemy z tym dźwiękiem. Bo jestem taki fajny, że u mnie bez problemów nie pyknie. Dobra.
Chwila, chwila. Patrol. Na mój znak.
Czekajcie. Zobaczę jak audio. <laughs> Jestem z powrotem przy sprawdzaniu dialogów i wszystkiego. Wyłączyłem przypadkowo grę. Ale jest okej, wszystko się dobrze nagrywa. Więc przejdziemy się tam jeszcze raz. <laughs> Sorki. Po prostu zrobiło mi się w mniejsze okienko. No i... Aha, nie widzicie dobrej jakości tych filmów, ponieważ ja je muszę jeszcze konwertować po renderowaniu. Zmniejsza się jakość, ale na HD jakoś wygląda ta gra, nie rozmazuje się nic, więc
Chwila, chwila. Patrol. Na mój znak.
myślę, że nie macie problemu z oglądaniem. Walimy na jeden, dobra. Wybieram środkowy cel.
2, 1.
Ej, no nie daliście mi
Cele wyeliminowane.
Tylko tego, co ja wybrałem, on przeżył najdłużej, ale jestem low. Lowy wy.
Nasz klient powinien spotkać teraz kontakt. Zająć pozycję.
Czekajcie. Ja mam tylko taką broń. Daj mi tą. Dzięki, ziomeczek. Tobie i tak już nie będzie potrzebna. Fajna broń. No i sorry za to buczenie jeszcze raz. Nie słyszałem go na nagraniu, no ale wiadomo. I tak będzie słychać. Chwila. Zdjąłem słuchawki na chwilę i słychać to buczenie, więc... Chwila, dobra. ZW.
Agent.
Na celowniku?
Archanioł, tu Bravo 2, mam na celowniku pojazd z potencjalnym celem o dużym znaczeniu.
Przyjąłem, Bravo 2.
Nie, nie, o cholera! Ty pieprzony.
Archanioł, proszę o pozwolenie na eliminację celu.
Sierżancie?
Archanioł, cel jest w ruchu.
Dowódca Bravo 2, wstrzymać ogień, wstrzymać ogień!
Miałem go! Czemu puściliśmy skurwiela wolno?
Nikogo nie zdejmiesz, póki ja ci nie pozwolę. Trochę kurwa przyhamuj. Twój czas jeszcze nadejdzie. Archanioł, cel zniknął. Pojazd nadal w zasięgu wzroku.
Bravo 2, miasteczko jest nieprzyjazne, zabezpieczcie pojazd.
Tak jest, przyjąłem, Archanioł. Bez odbioru. Słyszeliście.
Dobra, jestem. Lecimy. To jest jedna z najtrudniejszych misji, która mnie spotkała w tej grze, a jest jedną z pierwszych. Mówiłem, zaczyna się trudno, kończy się łatwo. Ja nie wiem, na czym polega polityka, kurwa, tej gry. Kurde, sorry, miałem bluźnić, okej, okej. Cześć! Hehehe. Rozwalony? Oby rozwalony, ty. Aha. Cel Kaziora zawsze spoko. Nikogo nie widzę bez kitu. Aha, tam jest kurczybyk. A masz łap. A trafiłem, to było piękne. Wow, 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 wow. Co jest? Co jest? Ty, chłopie. Weź się tak nie wysilaj. Dobra, wejdę sobie do budynku. Przejdę jakoś budynkami ich rozwalić. Spróbuję przynajmniej. O. Gleba. Wiecie, co jest najlepsze w tej grze? Oni ich nie rozwalą, dopóki ty w nich nie strzelisz. Oni niby coś tam... Zresztą jak w połowie takich gier, tak? Oni próbują coś tam niby strzelać. Ani cholery im to nie wychodzi. To są nasi już? Nasi. Tam jest nie nasz. Sorry, jak się mylę, ale nie ogarniam czasami tej gry. Na górze jest? Ty na górze. <gasps> O Boże! O fuck, ale mnie zamuliło. No, słuchać ten komputer. Akurat mnie trafili, jak zdejmowałem słuchawki, niedobrze. Słuchać ten komputer. No, będę musiał wymienić ten zasilacz. Tylko no nie od razu, bo kupiłem dopiero kompa, hajsu trochę brakuje. Nie. No ty, no moja kryjówka! Co za kutwić, kutwić. Co? To nasz?
Nie widzę typów. Oho, teraz widzę. No i będę musiał kupić, no ale nie teraz. Tak jak mówię. No pomęczyć się trzeba. No zawsze jak coś kupisz, no to wiadomo, zawsze jakieś problemy wyjdą, tak? Oho, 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 oho. W tym autobusie nie lubiłem frajerów. Trafiłem kogoś. <laughs> Ogólnie wiecie, co jest najfajniejsze? Oni się najbardziej skupiają, kurde, na nas, nie? Oni, nasi mogą być przed nami, spoko, spoko, spoko. Oni mają na to wyrąbane, nie? Nie, nie, oni muszą nas trafić, bo co, nie? Kurde, ta gra jest taka ładna, a wam tego nie pokażę, no bo będę musiał konwertować jeszcze film. No i to mnie boli, nie? To mnie boli jak cholera. Co, osłaniajcie mnie? Myślisz, że tylko ty masz problemy? Co to za grat? On strzela seriami? Bez sensu. Już wolę moje. Moje. O, zabili kogoś, skurczybyki. Nie spodziewałbym się tego po nich, naprawdę. Bez kitu, to nie są żarty. O, fajne freestylo. No, <laughs> no mówię, tutaj jest tyle glitchy. Okej, tak jak mówiłem, najtrudniejsza misja zaczyna się teraz. Gdy musimy zabezpieczyć dziedziniec. No i patrzcie, no ta, jasne. Od razu wiedzą, że tu jestem, bo co? Gdzie jest jeszcze? O, typek. Pyk. Nie wiem, jak go trafiłem, okej. A ty co tak stoisz? Pomógłbyś. To jest... O, shit. Ty chłopie, trochę nam się popsuło ten, no, kryjówka, nie? To osłona, to wiesz. Ktoś z rakietnicą musi rakietnicą. Nie tyle co rakietnicą, tylko RPG. Nic się nie mówi na to rakietnica. Rakietnica się mówi, jak byłeś mały. No, Kazior. Musi tu ktoś być. W sumie to jest zapisywanie, czyli wybiliśmy Ryle.
Sam to zrobię. Anioł, tu Bravo 2, proszę o wsparcie lotnicze w naszym kwadracie.
O, shit. A, uciekaj! Muszę uciekać do następnego budynku, bo z tego budynku kupa zostanie. O Jezu, o Jezu, o Jezu. Dobra. Tu jestem bezpieczny. No mniej więcej.
A. Nikogo tam nie widzę. Bez kitu. O.
Jeszcze trochę trzymam głowy nisko i szkodzi mi strzału. Przyjąłem, sierżancie. Ale za pół minuty nie będzie się już gdzie chować. To wykopiesz sobie dziurę w ziemi.
To wykopię sobie dziurę w ziemi. No aha.
W porządku, Bravo 2, wsparcie dostępne. Musicie ręcznie namierzyć wrogi pojazd. Powtarzam, musicie ręcznie namierzyć wrogi pojazd.
Marlow, weź lornetkę i namierz cel.
Ale musicie mnie chronić, wiecie o tym. Ta, tak mnie chronicie właśnie. On mi wszedł do budynku?
Marlow, weź lornetkę i namierz cel.
No chcę, ale... Teraz będzie kiepsko.
Tu 061, odległość 4 km, trzymajcie się, rozpoczynamy nalot.
Dobra robota, Marlow! Obserwuj niebo!
Obserwuj niebo, ta.
Przygotować się na uderzenie.
Patrzę, patrzę, patrzę na niebo. Granat? Wow, co jest? Nie widzę nic. Chwila. Dobra, lecimy dalej.
Będzie po tym ślad.
Będzie po tym ślad. No będzie, będzie. Dobra, lecimy dalej, chłopy. Wiecie co? Zmienię sobie tą broń. Na to. To jest piękna broń.
To było naprawdę piękne! Dziękujemy!
Terererere.
Naprzód, pojazd, którego szukamy, musi gdzieś tam być.
Tererere. Dobrze idę w ogóle? No nie wiem. Jaki KM? O Boże tam. O kurwa. Kurde. No nie wychodzi, wiecie o co chodzi. <laughs> No nie wychodzi, wiecie o co chodzi. Nawet nie czuję jak rymuje. Lol, co się stało tak właściwie? Granat poszedł czy co? Bo nie widziałem nic. Nagle budynek się zawalił, nie? Takie tam historyjki. O shit! Aaaa! Zapomniałem kompletnie o tym, że oni tu wjadą. A.
Zajmijcie ich czymś!
Tururururu. Pa, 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 pa. Święta, święta i po świętach. No. Aha.
Jazda, zabezpieczmy pojazd.
Ale się wywalili. Nic ci nie dam, co tak wystawiasz łapę? Co za pała. Już heada byś dostał w normalnym życiu. O Jezu. O Jezu, jeszcze granat. Kabum. Dobra, chcesz się bawić? Come on, yeah. Odwróć się tylko, jak ci pieprznę to. A, dostał. Dalej strzela? Co za pała. Znowu dostał. Żyje jeszcze? Nie bardzo. Okej, wow. Ej, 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 tak się nie bawię. Co to było? Rakieta pod nogi? Pała z ciebie, człowieku. Macie granat pod nogi. O. No typku, dostałeś w łeb, ty wiesz tym. Czujesz to? Dobrze. Ale buczy komputer, o Jezu. Nie no, muszę kupić to. Ten zasilacz. O, pięknie. Ja jadę? Nie, nie jadę. Nie da się ich zabić, bo co?
Nie, to diesel! Zamknij się, Hagar, po prostu prowadź.
Zamknij się, Haggard, po prostu prowadź, no.
Co jest? Jest! Marlow!
Nie masz pamięć.
Naszej szóstej i zdejmij cele, zanim się zbliżą!
Oho. Cześć.
Trójka, najważniejsze, żebyście dostarczyli pojazd.
Dostali, jadą dalej. No to jest normalne, no. No. <laughs> Tutaj dostajemy chyba ciągle. Ta, dostajemy ciągle. Ale to buczy, Boże!
Cholera, ale na tej drodze ruch!
Ale na tej... No, to.
Nie mogę utrzymać się na drodze!
Kiedyś trafię. Chwila. Nie mogę trafić, no grubo. Won mi stąd. Gdzie? Rurururu. Fajne góry ogólnie. Słabe tekstury tych gór, ale są spoko.
Hagar, uważaj! Jasna cholera, nic nie widzę.
Tarararara, tarararara. Jak świątecznie, jak bajecznie. Tu, tu, tu. Wow, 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 co to było? Weź ty tam. No weź mnie zostaw, bo mnie zabijesz, halo.
A tak w ogóle to co jest w tej przeklętej ciężarówce? Gazu!
Aga! Jedź tym cholernym złomem z drogi! Robi się, panie sierżancie!
Boż.
Marlow, użyj granatnika!
No używam granatnika.
Załatwi ich, zanim się zbliżą! Są już blisko!
Gdzie są blisko? Co ty śle... Nie, no głupi. Głupi.
Zgubiłem go! O kurwa! Jazda, cholera!
Co jest?
Utknęliśmy, dalej rusz się! O kurwa, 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 kurwa!
O ja pierdzielę. Co się stało właśnie? Bo.
Hej, Duchku, i jak jeszcze?
<laughs>
Bravo 2, uważajcie. Zbliża się wroga.
Co wroga?
Słyszałem, Archanioł, co wroga?
A, no.
Kurwa, nieważne.
Derp. A, shit. No weź wyjazd stąd. Wyjazd, wyjazd, wyjazd. Była taka akcja w Call of Duty, no naprawdę. Wow, co to było? No co to było? Dostał przecież, leży. A my co, wywaliliśmy się? Wcześniej jak grałem, było fajniej, bo go nie trafiłem, on w nas wleciał, w ogóle wszystko się rozwaliło, a tutaj on nagle zjechał z drogi, koniec. Nie wiem, co się stało. Nie wiem, nie ogarniam.
Cholera. Wszyscy cali? Ax?
Tak!
Sweetwater!
O! Bardzo ciekawe.
To atrapa, co znaleźliście.
Atrapa, ser?
Imitacja. To była próba na sucho.
Próba czego, ser?
Pracują nad jakąś bronią. To, co wiemy, wystraszyło nas jak jasna cholera. To, czego nie wiemy, przeraża nas dużo bardziej. Potrzebujemy informacji. I to na wczoraj. To będzie wasze... Hmm? Tak. Dobra. Słuchajcie, muszę się tym zająć. Mam 9 oddziałów siedzących w gównie głęboko po samą szyję. Więc od tej pory pracujecie dla nas. Musicie być nie tylko najlepsi, ale niekonwencjonalni i niebezpieczni. Jeśli się dobrze sprawicie, wszyscy będziecie mogli wrócić do domu.
Ser, co pan ma na myśli, mówiąc do domu? Do domu w sensie do domu?
Tak. Dacie radę?
Damy radę, sir.
Wracając do tego obiektu. Mamy w Boliwii człowieka, to specjalista. Nazywa się Aguirre. Dacie mu to.
A, no i witam w Wydziale Operacji Specjalnych. Co tu się stało?
Wygląda, że o emeryturze mogę zapomnieć. To się stało. Znowu.
Wydział Operacji Specjalnych! To jest kurwa to!
Boliwia.
Boliwia. Uuu. Będzie ostro. Ho, ho. Nie no, dobra, tak serio? Będzie fajnie. Ja chcę już do Boliwii. Ale buczy, Boże, przestań buczeć.
Moment, a już byliśmy w Ameryce Południowej dzięki uprzejmości pewnej agencji bez nazwy, pracując dla gościa, który codziennie posyłał na śmierć kilka oddziałów takich jak nasz. W teorii wiodło nam się coraz lepiej.
Ten Aguirre musi być w CIA jakąś szychą, skoro go przysłali tu w pojedynkę.
Oho, nie podoba mi się to. Ani trochę mi się nie podoba.
Hej, Flint, zgadza się? Daleko jeszcze? Flint! Panie pilocie! Hej, koleś!
Nie, moment, moment, ja chwila, stary! Musiałem wziąć fajki. Ej, chwilunia! To te pieprzone wtorki, stary, zawsze takie popieprzone.
Kiedy dotrzemy na miejsce?
Za kilka minut! O, <laughs> a to co?
Kurwa, rakiety! Rakiety!
Ta, widziałem.
Co to kurwa jest?
To te tanie ruskie rakiety! Gdyby to był pocisk kierowany, wtedy musiałem się trochę sprężyć.
A mógłbyś odstawić nas do strefy lądowania, zanim ja też będę musiał się sprężyć?
Jasne, luz, robi się, szefie. Baza, tu piekielny jeździec, potwierdzam desant 6449.
No i dobra, hopy. I tam dziewczyny, czy tam ktoś. Duchy, kuźwa. To było na tyle. Następny odcinek jutro, pojutrze. Ja nie wiem. Nie wiem, kiedy będę miał czas, tak? No to tak, jesteśmy w Boliwii, jesteśmy w jakiejś dżungli, jak widzicie mamy małą drogę do przejścia na mapie, więc to było na tyle, dzięki, cześć, na razie i proszę o łapkę w górę, jeżeli się podobało, cześć.